Konnichiwa, dziś witam się z Wami znów w języku japońskim, dlatego że przygotujemy tamagoyaki. Tamagoyaki, czyli japoński warstwowy omlet, który jest bardzo popularnym dodatkiem do bento. Tamagoyaki ma taki charakterystyczny, słodkawy smak, dlatego bardzo lubiany jest przez dzieci. Charakteryzuje go również wygląd. Jest to taki omlet warstwowy, który jest prostokątny, a to wszystko za sprawą specjalnych patelni do tamagoyaki. Takie prostokątne patelnie są bardzo często w Japonii wykorzystywane. Jednak nie martwcie się, ja dziś pokażę Wam, jak przygotować taki omlet zarówno na takiej prostokątnej patelni, jak i na takiej patelni zwykłej, okrągłej, którą każdy ma w domu. Pokażę Wam dziś dwie wersje. Jedną taką wersję bardziej japońską, a drugą taką wersję na maksa spolszczoną ze składnikami, które z pewnością każdy z Was ma w swojej kuchni. Aby omlet tamagoyaki przygotować w wersji klasycznej, bo od takiej zaczniemy, potrzebne nam będą oczywiście jajka. Poza tym cukier, mirin, sake, odrobina soli oraz bulion dashi. Jeśli podobnie jak ja wykorzystacie dashi instant, to wtedy będziecie potrzebować również odrobinę wody, ale najlepiej wykorzystać tak naprawdę takie dashi, które przyrządzicie sami. I jeśli dobrze pamiętacie, to w ostatnim odcinku przyrządziliśmy właśnie dashi. Takie dashi, jeśli macie w lodówce, to możecie wykorzystać właśnie do tego omletu tamagoyaki. Jeśli chodzi o tą wersję spolszczoną, to tam będą potrzebne tylko jajka, cukier oraz odrobina soli. Do usmażenia omleta potrzebna będzie również odrobina oleju. To jak dużo oleju będziecie potrzebować, zależy od waszej patelni. Jeśli macie patelnię takie z powłoką nieprzywierającą, to tego oleju nie będzie musiało być dużo. W Japonii te tradycyjne patelnie zazwyczaj takiej powłoki nie mają, wtedy tego oleju potrzeba więcej. A jeśli chodzi o samo przygotowanie, to rozpoczynamy od wbicia jajek do jakiegoś naczynia, z którego będzie nam później łatwo te jajka na patelnię przelewać. Teraz do naczynia wrzucamy cukier, mirin oraz sake. Dodajemy szczyptę soli, czyli mniej więcej tyle, ile wejdzie nam pomiędzy trzy palce. I teraz w zależności od tego, czy wykorzystujecie dashi instant, czy takie dashi, które sami przygotowaliście, albo wlewacie dashi, albo dolewacie wodę i odrobinę dashi w proszku. Teraz to wszystko będziemy mogli wymieszać, ale wcześniej rozgrzewamy patelnię, którą smarujemy tak dość obficie olejem. Najlepiej do tego celu wykorzystać ręcznik papierowy. Jeśli chodzi o mieszanie tego wszystkiego, to najczęściej wykorzystywane są pałeczki. Jeśli jednak pałeczkami nie operujecie zbyt dobrze, to możecie to wszystko wymieszać czymś innym. Teraz, gdy patelnia jest już dość dobrze rozgrzana, a wszystko jest fajnie wymieszane, możemy wylać pierwszą warstwę naszego jajka. To jak dużo będzie tych warstw, zależy od tego, jak dużą macie patelnię. I teraz najważniejsze, czyli zwijanie naszego omleta. W tym celu często wykorzystywane są pałeczki, ale jeśli chcecie, możecie to zrobić za pomocą takiej zwykłej szpatułki.
I teraz aż do wykończenia jajka przy okazji każdej warstwy patelnię smarujemy olejem. Lejemy jajko, podważamy omleta, a następnie obracamy. Wlewanie jajka najlepiej rozpoczynać od tej strony patelni, z której akurat nie leży omlet. Następnie tą patelnię można lekko sobie podnieść, tak aby jajko spłynęło. W tym czasie podnosząc również omleta, dzięki czemu wszystko się fajnie ze sobą połączy. Gdy wykończymy całe jajko, możemy sobie tego omleta jeszcze tak fajnie ścisnąć po to, aby nadać mu ten charakterystyczny prostokątny kształt. Jeśli natomiast chodzi o idealny kształt omletu, który w Japonii jest bardzo ważny, to jeśli chcielibyście, aby był jeszcze bardziej prostokątny, to możecie wrzucić go na matę bambusową i tam go ścisnąć, nadając mu właśnie ten idealny kształt. Ja w tym przypadku przy wykorzystywaniu patelni prostokątnej uważam, że nie ma takiej potrzeby. Pokażę Wam za to ten trik z matą przy okazji przygotowywania tej wersji spolszczonej na patelni okrągłej. Gdy klasyczny omlet tamago jest gotowy, pora przejść do przygotowania tego w wersji spolszczonej oraz przy wykorzystaniu takiej okrągłej patelni. Tutaj, tak jak wspominałem wcześniej, potrzebne będą tylko jajka, cukier oraz odrobina soli. Niektórzy do omletu tamago dodają również sos sojowy, a jeśli chcielibyście zastąpić czymś w takiej wersji polskiej dashi, to wykorzystajcie po prostu bulion, ale nie ma tak naprawdę takiej konieczności. Jajka, cukier i sól w zupełności wystarczą. No i tutaj żadnej filozofii nie ma, podobnie jak wcześniej jajka rozbijamy, dodajemy cukier oraz odrobinę soli i wszystko mieszamy, a w międzyczasie taką zwykłą, okrągłą patelnię rozgrzewamy, smarując wcześniej sporą ilością oleju. I teraz, gdy patelnia jest dość mocno rozgrzana, a jajko jest wymieszane, rozpoczynamy jego wylewanie, a następnie formowanie. W przypadku takiej okrągłej patelni formowanie będzie trochę trudniejsze. No i teraz za każdym razem tak naprawdę, kiedy to jajko wylejecie, zawijacie sobie na początku boki, a następnie obracacie omleta. W przypadku takiej większej okrągłej patelni wyjdzie Wam nieco mniej warstw, dlatego możecie przygotować takiego omleta z większej ilości jajek i pamiętajcie, aby dość często tą patelnię natłuszczać.
I teraz taki usmażony omlet tamagoyaki w wersji spolszczonej przerzucamy sobie na bambusową matę. Jeśli bambusowej maty nie macie, to możecie owinąć go w coś innego, tak aby nadać mu jeszcze taki lepszy, prostokątny kształt. Jak widzicie, mi ten omlet wyszedł całkiem nieźle, ale jeśli początkowo nie będzie wychodził Wam taki ładny, to się nie zrażajcie. Zrobicie kilka razy ten omlet i naprawdę będzie wyglądał już fajnie. Omleta dość szczelnie owijamy matą bambusową, a następnie możemy przykryć go jeszcze czymś płaskim, tak aby lekko zgniatało to omleta i nadawało mu taki fajny kształt, podobny do tego, który uzyskalibyśmy przy wykorzystaniu takiej patelni prostokątnej. Ja teraz poczekam jeszcze chwilę, aż omlet nieco przestygnie i pokażę Wam, jak oba wyglądają w środku. Po kilkunastu minutach, kiedy omlet już nieco przestygł, możemy sprawdzić, jak wygląda. I jak widzicie, wygląda on całkiem nieźle, mimo że przygotowywaliśmy go na takiej okrągłej patelni, to ma on taki charakterystyczny prostokątny kształt. Boki jego może nie są tak ładne jak tego zrobionego na tej patelni tradycyjnej. No i jest też taki nieco niższy, dlatego tak jak mówiłem Wam wcześniej, w przypadku okrągłej patelni najlepiej wykorzystać większą ilość jajek. Wtedy ten omlet będzie taki bardziej potężny, ale będzie też bardziej prostokątny. No i teraz myślę, że przyszedł najwyższy czas na to, aby sprawdzić, jak oba wyglądają w środku oraz przede wszystkim jak smakują. Jak widzicie, oba omlety prezentują się całkiem fajnie, sprawdzą się jako świetny dodatek do sushi czy do jakichś japońskich dań, ale również jako urozmaicenie takiego zwykłego polskiego śniadania. Pasują idealnie do bento, a jeśli mowa o bento, to dajcie mi proszę znać w komentarzu, czy interesuje Was odcinek na temat bento i napiszcie mi, jakie potrawy japońskie ogólnie by Was interesowały, chętnie te potrawy przygotuję. A teraz przejdę do najważniejszego, czyli do próby smaku i rozpocznę może od tego tradycyjnego omleta. Bardzo fajny, lekko słodkawy, różni się sporo od tych jajek i tych omletów, które jemy w Europie. Idealnie smakuje na zimno. A teraz sprawdźmy, jak smakuje jeszcze ta wersja nieco spolszczona, a ta wersja taka trochę łatwiejsza. Jest lekko słodkawy, jest bardzo zbliżony do swojego pierwowzoru. Jeśli nie macie wszystkich składników do wykonania omletu tamagoyaki w takiej wersji klasycznej, to nie bójcie się zrobić go właśnie w takiej wersji uproszczonej. Japończycy, jeśli któregoś ze składników w przypadku tego pierwowzoru nie mają, to po prostu go pomijają, więc wy również to zróbcie. Oczywiście jeśli macie dashi, jeśli macie mirin, sake, to wykorzystajcie go do przygotowania tego omletu, ale nawet jeśli tych rzeczy nie wykorzystacie, to omlet będzie bardzo fajny i z pewnością urozmaici wasze jedzenie. Mam nadzieję, że tak będzie. Jeśli spróbujecie go zrobić, to napiszcie mi proszę w komentarzu, jak wam smakował. Jeśli ten materiał wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, a jeśli jeszcze nie jesteście subskrybentami Top Gara, to zostawcie również suba. Dzięki, cześć!